Jak zobaczymy sobie ten kanał na chociażby Social Blade'u, Blade'zie, to możemy zobaczyć, jakie są jego miesięczne zarobki, więc on z tych reklam miesięcznie może zarabiać nawet siedem osiem tysięcy, a ta liczba może sięgać nawet do stu dwudziestu czterech tysięcy. Jego roczne właśnie zarobki to nawet może być jeden i pół miliona dolarów, także są to bardzo duże liczby. Cześć, siemaneczko, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie mam dla was kolejny pomysł na kanał na YouTubie. Tym razem będziecie mogli zarobić od dwustu do trzystu złotych, a nawet i więcej każdego dnia na tym pomyśle, ze względu na to, że jest to nowy trend, który zauważyłem nie tylko na zagranicznym YouTubie, ale również i na polskim YouTubie, dlatego będziemy tutaj celowali w tysiąc subskrypcji, cztery tysiące godzin, po czym będziemy mieli współpracę z Google AdSense i będziemy zarabiali od dwóch do czterech, a nawet i więcej dolarów za tysiąc wyświetleń, dlatego naprawdę jest to fajny sposób na to, żeby móc zacząć coś zarabiać w internecie. I o jakim trendzie mowa? Jest to taka nowa czy nie nowa gra, natomiast zauważyłem, że dosyć dużo ludzi wrzuca filmy z tej gry, między innymi właśnie może dlatego jest aktualnie na topie, ze względu na to, że jeden z takich dużych youtuberów, mister Beast, właśnie nagrywa z tego filmy. Tak jak możecie zauważyć, dwa tygodnie temu dwadzieścia jeden milion wyświetleń. Natomiast i na polskiej scenie właśnie to samo jest, pięćdziesiąt dwa tysiące wyświetleń w osiemnaście godzin, sto trzynaście tysięcy wyświetleń, dwieście dwadzieścia cztery wyświetlenia, sto pięćdziesiąt pięć. Natomiast wiadomo, tutaj dużo jest youtuberów, którzy w to grają. Natomiast jest również właśnie nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Ma to potencjał ze względu na to, że tak jak tutaj widzicie, jest to sposób, który również my będziemy wykorzystywać. Ta osoba dziesięć milionów wyświetleń wygenerowała w jeden miesiąc. W trzy tygodnie jeden i pół miliona wyświetleń, czterdzieści osiem tysięcy w pięć dni, dwa i jeden miliona wyświetleń, więc są to bardzo duże liczby i w takim bardzo krótkim czasie. Ta osoba właśnie robi to samo, co my będziemy robili, czyli wrzuca filmy właśnie z tej gry Among Us. To są takie ścinki tych youtuberów, czy też osób, które grają na Twitchu. I po prostu ona tutaj ma różnego rodzaju właśnie sceny. Jak widać, jest jeden gość, później kolejny i różne takie sceny zagrania z tej gry właśnie. I również my będziemy chcieli coś takiego stworzyć, będzie to bardzo proste do stworzenia, ale jeszcze chciałbym się właśnie przyjrzeć statystykom, jakie generują te kanały, jaka, jaki generuje aktualnie ten kanał, czyli Trico. Właśnie on ma dwieście trzydzieści siedem tysięcy subskrypcji, natomiast pod każdym filmem, który wrzuca prawie no co jakiś czas, co kilka dni, Ma po dwieście tysięcy, pięćset, sześćset, milion, milion, pięć, trzy. To są ogromne liczby, jakby popatrzeć, że on generuje jakieś pięć cztery dolary za to, za tysiąc wyświetleń, no to to są niesamowicie wysokie liczby. Jak zobaczymy sobie ten kanał na chociażby Social Blade'u, Blade'zie, to możemy zobaczyć, jakie są jego miesięczne zarobki, więc on z tych reklam miesięcznie może zarabiać nawet siedem osiem tysięcy, a ta liczba może sięgać nawet do stu dwudziestu czterech tysięcy. Jego roczne właśnie zarobki to nawet może być jeden i pół miliona dolarów, także są to bardzo duże liczby. I takich kanałów tak naprawdę jest dużo, tak jak możemy zobaczyć, jest tego dużo i jest na to dalej popyt, więc myślę, że cały czas, jeżeli to w kilka dni teraz następnych będziecie dodawali takie filmy, myślę, że na spokojnie, czy to na polskim kanale można właśnie zrobić tak, żeby brać z tych polskich youtuberów, polskich streamerów różnego rodzaju właśnie ścinki i wrzucać, bądź można to zrobić tak jak ja zaraz to pokażę. Na początek będziemy potrzebowali jakiegoś programu do sklejenia tego wszystkiego. Jednym z takich darmowych programów totalnie jest Shotcut, więc możemy go sobie pobrać klikając click to download, pobrać ten program, zainstalować i mamy program do edycji tych filmów. I następną rzeczą, taką najprostszą, jaką my będziemy to, będziemy to robić, będziemy chcieli pobrać na przykład taki film, który tutaj jest, czyli te dziesięć milionów, bądź możemy wybrać jakiś inny film z kompilacji, na przykład pobrać dwa takie filmy i po prostu jak je pobierzemy, będziemy mieli dwa te filmy, będziemy wycinali różnego rodzaju momenty z tych filmów i robili inną, nową całość taką w nasz sposób. Jeżeli ktoś zna się na edycji lepiej, no to może dodać jakieś fajne rzeczy, jeżeli nie, wystarczy, że po prostu posklejamy różnego rodzaju części. Więc wystarczy, że sobie klikniemy prawym przyciskiem myszy, klikniemy kopiuj adres U R L filmu, otworzymy jakąś stronę do ściągania filmów z YouTube'a, może być to właśnie M P trzy, tutaj wybieramy sobie M P cztery i wpisujemy tutaj na środku naszą, o tu w tym miejscu wpisujemy ten, wklejamy ten link, klikamy M P cztery, dajemy convert i tutaj jak się to skonwertuje, po prostu pobieramy ten nasz film i wrzucamy go w program do edycji. W moim przypadku również będzie to Shotcut. I właśnie ten film już mam tutaj wrzucony. Wystarczy, że teraz sobie po prostu poszukam, poprzecinam, tak aby różnego rodzaju właśnie postacie były pozamieniane, ci streamerzy w różnych miejscach, po prostu inaczej niż tutaj, czyli możemy sobie na przykład wyciąć, tak jak jest tutaj, możemy sobie wyciąć od tego miejsca kawałek, skasować to i mamy ten kawałek. I teraz na przykład szukamy następnego streamera. Tutaj jest dalej cały czas ta akcja, tutaj to się kończy.
I przed tym właśnie przerywnikiem, o tutaj możemy sobie przyciąć i na przykład teraz poszukać jakąś, jakiegoś innego. Nie będziemy chcieli, żeby to było po kolei, tylko na przykład trzeciego z kolei streamera chcemy wrzucić tutaj, czyli tu są tych dwóch, którzy byli. Wystarczy, że sobie jeszcze tutaj przeszukamy. Tu jest kolejny właśnie streamer, zobaczymy, gdzie to się zaczęło. Zaczęło się to gdzieś tutaj, więc możemy sobie to po prostu wziąć i w tym momencie ta kolejność jest zmieniona. Możemy sobie na przykład pobrać drugi film i z niego też powycinać kilka wycinek i wrzucić sobie coś takiego w jedną całość. Jeżeli umiemy jakoś fajnie zmontować, no to można dodać jakieś przerywniki, jeżeli nie, no to możemy na przykład sobie dodać takie przejścia i w ten sposób to po prostu będzie nam przechodziło, więc takie proste rzeczy nawet można zrobić.
You got a fish reactor? Wanna go fish?
I tak myślę, że dwadzieścia minut, dziesięć, piętnaście, coś takiego, w zależności jak szybko to robicie, i taki film jest. I tak na przykład dziennie po jednym takim filmie, jak będziecie wrzucali, no to myślę, że z czasem, z jakim po kilku dniach te wasze filmy zaczną właśnie wychodzić, wypływać, powiedzmy. I właśnie co jest najważniejsze, to w tej strategii będziemy monetyzować kanał poprzez właśnie Google AdSense, więc potrzebujemy tysiąc subskrypcji, cztery tysiące godzin, ale wiadomo, musi być tych wyświetleń jak najwięcej, bo inaczej nie będziemy na tym zarabiali, ale tak jak możecie zobaczyć, to tych wyświetleń jest tu w tysiącach, naprawdę możecie się z tym kanałem wybić, tak więc myślę, że jeżeli zaczniecie jak najszybciej, to właśnie będzie to teraz dobry okres na to, żeby, żeby zarobić na tym swoim kanale na YouTubie. I taki kanał na YouTubie jest to świetny sposób na to, żeby wygenerować kilkaset złotych każdego miesiąca dodatkowych. Natomiast jeżeli chcesz przenieść całą swoją działalność do internetu, to zapraszam Cię na mój kurs, w którym pokażę Ci, jak możesz stworzyć swój sklep internetowy za darmo i zarabiać na nim, wykorzystując darmowe metody, jak i płatne reklamy. Link jest w opisie. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. Dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia. Widzimy się następnym razem.